CCC kupisz Reeboka, Blandi, Pumę, Championa, New Balance, Vans.
Męskie dziwki w akcji. Tam daleko cwel wyjeżdżał, nie wiem, czy go widać. Tu jest kolejna część. Teraz tu skręcam, tam cwel wyjeżdża z zakrętu. A tutaj się nie patrzyłem, bo tam w chuju to mam. Cofuję. Tam cwelu z zakrętu wyjeżdża. To z tego wyjeżdża. Dosłownie stał na skrzyżowaniu, bo jak cofałem, to go już tam widziałem wcześniej, bo luka była. Musiał czekać, żebym ja całym busem wycofał, to wtedy, żebym go widział, nie? To stał na skrzyżowaniu.